Witajcie w kolejnym unboxingu na tym kanale. Nie było te, tego typu filmu od roku ponad. E, dzisiaj właśnie składam kolejnego peceta i mamy tutaj obudowę Genesis irid pięćset trzy. To jest obudowa micro A T X do płyt micro A T X. E, co ona w sobie zawiera? E, dwa wentylatory. Tu mamy nares-, e, napisane, że mamy dwa wysokiej jakości e, wentylatory. Mamy szkło hartowane, e, panel przedni z siateczki, ergonomiczny design i że to jest obudowa typu MicroTower, czyli właśnie do niej wejdą płyty Micro I T X i e, przepraszam, Mini I T X i Micro A T X. E, czy też tutaj mamy po bokach e, typowe tutaj rzeczy, w sensie jakieś wszystkie funkcje, które powiedziałem z grubsza. Tutaj mamy większe specyfikacje, ale czy to nam coś mówi ciekawego? E, to mówi nam, że mamy tutaj jed-, e, na górze obudowy jeden port U S B trzy zero, dwa porty U S B trzy zero i dwa wejścia słuchawkowe, w sensie jeden mikrofon, jeden głośnik. A, no a tak poza tym to same wymiary, więc możemy przejść do otwierania. Jak ostatnio użyję mojego noża zrobionego z procesora Intela pierwszej generacji, no bo tak mogę. I już tutaj zaczynamy rozcinanie. No, dobra. Eee, no. A, bo tutaj na bokach tego pudełka są takie rączki, e, które po prostu, e, to trzeba tam, takie rączki do noszenia i trzeba je, e, odgiąć do boku, żeby, o właśnie, żeby to wyszło. Dobra. No, mamy naszą obudowę. E, ona jest, chwila, w takiej pozycji. Mamy naszą obudowę. A co mogę od razu powiedzieć? Z przodu wygląda bardzo fajnie. Ma właśnie ten siateczkowy design. E, widać trochę do środka z-, w niej z przodu. Mamy, to jest szyba, czyli bardzo, czyli to się nie porysuje łatwo, bo to nie jest jak, e, plastik. Z tyłu mamy standardowo cztery sloty rozszerzeń, takie jak w każdym micro A T X. E, one nie jestem, o nich, one chyba są jakby wkręcane, więc się ich nie wyłamuje, więc można ich używać ponownie. I z dołu mamy piwnicę na zasilacz, więc może otworzymy sobie tylny panel teraz i przedni zresztą. I zobaczymy, jak to wygląda w środku. Raz, dwa. Ok, panel metalowy sobie odłożę. Tak samo jak szklany.
Delikatnie z tym szklanym, dobra. E, a więc, o, już tutaj widzę, że w środku gdzieś lata instrukcja. W instrukcji mamy wszystkie jakby rzeczy zawarte w tej obudowie. To, czyli co my tutaj mamy? Dwa wentylatory, cztery dystanse do płyty głównej. Cztery? A, a bo to e, jakby cztery już chyba są wkręcone, a kolejne cztery do trzeba jakby samemu wkręcić takie, które pasują do rozstawu śrub na swojej płycie. To po prostu trzeba podwójnie sprawdzić, czy e, otwory w płycie się jakby z otworami w obudowie e, jakby łączą i czy są w tym samych, w tych samych miejscach. E, I później śrubki dla zasilacza, śrubki dla płyty albo dla S S D K, śrubki dla H D D K, e, anty, jakby takie gumowe gumki antywibracyjne dla dysków, żeby jakby nie było głośno w obudowie, e, pięć trytytek, głośniczek, e, narzędzie do wkręcania tych odstęp, e, odstandofów do e, obudowy, do tych złotych czy tam czarnych w tym wypadku, e, śrubeczek i ta instrukcja. No i tutaj reszta to jest jak zbudować komputer. A więc co my tutaj właśnie? Z przodu e, widzimy, że tak, mamy jeden wiatrak z tyłu obudowy, jeden wiatrak z przodu obudowy. E, tutaj na górze są podłączone te wszystkie przedni panel. Na przednim panelu tutaj jest e, tak, przycisk zasil- tego typu przycisk zasilania, przycisk resetu. E, to jest chyba znak, że jest włączony komputer, e, znak, że tam dysk pracuje, U S B trzy zero, dwa razy U S B dwa zero, głośnik, mikrofon, tak jak już mówiłem. E, z tyłu, co mamy z tyłu? A z tyłu mamy tak, wszystkie kable od audio, U S B. No, czyli tak, mamy jeden wtyk U S B dwa zero, jeden wtyk U S B trzy zero, jeden wtyk do audio, wszystkie śrubki, o których mówiłem. Wentylatory w obudowie są trzypinowe w jakby fajnie oplecionych kabelkach. I na dole mamy miejsce do montażu dysków trzy i pół cala, tutaj obok e, miejsce na zasilacz. E, w tej obudowie mamy tak, na górze jest filtr z siatką, w sensie taki magnetyczny filtr, który sobie można zdjąć i wyczyścić. A tak samo jest z dołu. Tutaj, o, nie chcę mi się teraz tego wyjmować, ale to są po prostu klipsy, które trzymają ten e, filtr na dole i z przodu też jest filtr. A żeby się do tego filtru dostać, to trzeba jakby odczepić przedni panel, co się robi po prostu pociągając za dolną część obudowy. To potrzeba do tego trochę siły, ale nic się nie psuje. I tutaj jest to filtr? A, chwila. Wygląda, jakby tutaj był filtr.
Ale chyba tutaj jednak filtra nie ma, tylko że po prostu trzeba cały ten panel zdjąć. Tutaj nie ma w nim żadnej elektroniki, więc nawet można pod wodą to umyć, byle później wysuszyć, zanim to się włoży z powrotem w komputer, e, w obudowę. No to chyba to wszystko na temat tej obudowy. E, dziękuję bardzo za oglądanie i to wszystko. Cześć.